Witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. G K S Katowice zremisował z Flotą Świnoujście jeden do jednego. Najpierw o komentarz poproszę trenera gości, pana Jerzego Rota.
Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim yy, taka refleksja, gratuluję takich kibiców, takiego stadionu. Jeśli mecze rozgrywane byłyby w takiej atmosferze jak dzisiaj, <clears throat> to naprawdę ze wzruszeniem mówię, jest to liga. Także jeszcze raz gratuluję. Co do meczu, yy, ja się bardzo cieszę z punktu zdobytego dzisiaj. Wiadomo, G K S walczy o mistrza i serdecznie im tego życzę. Natomiast no, my mamy pewne kłopoty określone, co widać w tabeli. No cieszę się, że znów tutaj na, <laughs> na Katowicach, że tak powiem, z zespołem, z którym przyjeżdżam, zdobyłem punkt, bo byłem tutaj jako trener Pogoni Szczecin. Też po Arturze Płatku, po trenerze, który odszedł z klubu, tu wygraliśmy jako zespół, także fajnie, że fajnie jest tu przyjeżdżać. Co do meczu, na pewno przewagę zdecydowaną, optyczną miał G K S, bo my nie mamy takiej możliwości, jeśli chodzi tutaj przede wszystkim o siłę ofensywną jak, jak gospodarze. Ustawiliśmy się w ten sposób, żeby po prostu grać konsekwentnie po stracie piłki, odtwarzać ustawienie, które umożliwiałoby nam yy, grę w defensywie szczelną plus kontrataki. No na pewno też stworzyliśmy niebezpieczne sytuacje, nie powiedziałem jakieś klarowne, bo to ciężko w tej chwili rozpatrywać na czynniki pierwsze, trzeba by ten mecz zobaczyć, ale przede wszystkim mówię tak, yy, dziękuję tu moim zawodnikom za heroiczną naprawdę walkę. Niektórzy, tak jak Kolendowicz, yy, dosłownie wypruli z siebie wszystko i o to mi w tym meczu chodziło, żeby każdy z nich, ja mam taką zasadę, że każdy zawsze w lustrze, każdy zawsze w szatni powiesić takie duże lustro, jak zawodnik schodzi, to musi do tego lustra powiedzieć, co zrobiłem dzisiaj dla zespołu. Jeśli zrobiłem wszystko, to znaczy, że jestem <clears throat> piłkarz, a jeśli, jeśli tylko przeszedłem koło meczu, to jest sytuacja taka w tabeli, jaka jest. Dziękuję bardzo.
No cóż, yy, żałujemy bardzo, że nie udało się dzisiaj wygrać i, i na tą przerwę yy, zimową zeszlibyśmy na pewno w lepszych humorach. Yy, wiedzieliśmy, że Flota może nas tak tylko zaskoczyć i, i, i strzelić bramkę. Mówiłem o tym na konferencji przedmeczowej. Szkoda, że, że to jakby się sprawdziło. Yy, Żałuję tym bardziej, że może nie rozegraliśmy fantastycznego meczu, natomiast na pewno napracowaliśmy się, kilka sytuacji stworzyliśmy, w końcu strzeliliśmy tą bramkę, gdzie, gdzie nie było łatwo, bo Flota grając tak jak grała, no jakby nie stwarzała takich, takich, takiej przestrzeni do tego, żeby swobodnie gdzieś ten atak prowadzić. Ale w końcu strzeliliśmy tą bramkę i, i boli mnie to bardzo, że, że w taki sposób straciliśmy te trzy punkty. Trudno, trudno. Taka jest piłka, można powiedzieć. Na pewno <laughs> będzie to gdzieś się działo w nas do, do następnego meczu, a, a następny mecz no to dopiero na wiosnę, ale, ale trzeba z tym żyć. Myślę, że dużo pracy jeszcze przed nami, ale myślę, że można gdzieś tam optymistycznie patrzeć do przodu. Tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo, zachęcam do zadawania pytań.
Maciej Blok, Gazeta Wyborcza. Do pana trenera Mosala mam pytanie. Czy w tym meczu po raz kolejny potwierdziło się, że skuteczny napastnik to jest to, czego najbardziej potrzebujecie? I druga rzecz, chciałbym zapytać o wasze plany na najbliższe dni. Czy już piłkarze udają się na urlopy, czy, czy zamierzacie jeszcze, nie wiem, zagrać jakiś sparring, trenować?
No, tak jak gdzieś ten temat tego skutecznego napastnika się przewija przez całą rundę, ale myślę, że patrząc na inne zespoły, no to, to inni też mają może i jeszcze większe problemy, bo e, gdzieś tam potrafiliśmy sobie w jakiś sposób z tym e, radzić. E, plany na, na najbliższe dni trenujemy do czwartku włącznie, później zawodnicy udadzą się na urlopy. Nie gramy żadnego sparingu.